Dobry wieczór, jesteśmy po spotkaniu Anwil Legia, pierwszy mecz półfinału. Rzut Michała Kolendy zadecydował, Legia prowadzi. Co, Wojtek, o tym powiesz?
No, dramatyczne okoliczności zwycięstwa gości z Warszawy, natomiast trzeba przyznać, że no jakby ten mecz zaczął się od nowa, kiedy kontuzji nabawił się Kamil Łączyński i właściwie no wszystkie pomysły, myślę, trochę wzięły w łeb po stronie gospodarzy. Oni tu nawet prowadzili dwucyfrowo, mieli przewagę 59-48, natomiast to wszystko no, nie było zespołowości, nie było rytmu, a Legia mimo wszystko, no nie dość, że zespół, który ma 11 kolejnych wygranych na wyjazdach, oni wiele już trudnych sytuacji przetrwali, to jednak była egzekucja ich ataku, ostatnia kwarta 11 punktami, trafiali kluczowe trójki, bo Michał Kolenda, który był tutaj bohaterem dnia, wcześniej trafił ważną trójkę.
Tak.
No i nawet to trafienie za 3 punkty Luka Nelsona, to ono nie wynikało z zespołowości, z zagrania akcji i ta trójka też była o tych parę sekund za wcześnie.
No faktycznie. A co byś powiedział na to, że Legia i Anwil też zresztą tylko 6 rzutów za 3 trafiła, no i zresztą mało wykonywanych tych rzutów za 3.
Tak. No, Anwil tutaj jakby nie nastawiał się na trójki, Legia przede wszystkim przestrzeliła 15 pierwszych rzutów za 3, ale generalnie w drugiej połowie w tych trafieniach dystansowych też było 6-3 dla drużyny gości. No i jednak więcej asyst, tak, Andrzej Pluta też kluczowe. I myślę, że najważniejsze było to, że po stronie Legii było aż 8 akcji więcej, z tego w tych dramatycznych ostatnich dziesiątych sekundy były 3 ponowienia, więc 3 szanse Legia dostawała.
Tak.
No i Michał Kolenda tam po pojedynczej zasłonie gdzieś zgubił Michała Michalaka i rzeczywiście 0,2 sekundy przed końcem meczu piłka opuściła jego dłoń, wszystko w czasie.
Kamila Łączyńskiego nie będzie w czwartek, już powiedział na konferencji trener tak oficjalnie.
No tak. To ta kontuzja jeszcze z rywalizacji z twardymi piernikami.
Tak. Nie wie jak później, ale na pewno PJ Pipes będzie w czwartek w składzie.
Tak.
Jak to wpłynie?
To zadziałało przeciwko twardym piernikom, ale Legia jest zupełnie innym zespołem, no trochę z innej półki, także tutaj z drugiej strony to jest jedyne rozwiązanie, no bo gdybyśmy wrócili do Łączki, a on by jeszcze bardziej pogłębił swoją kontuzję i przegrywamy na 0-2, no to jest totalny kłopot, tak? A teraz po prostu no nie ma innego wyjścia. Kamil tutaj i tak dawał niesamowite, niesamowite wsparcie przez cały sezon. No, wiadomo, 89. rocznik to wszystko robi swoje. Natomiast no, nie ma co mówić, jednak ta zespołowość Legii mimo wszystko, bo tak naprawdę to w pewnym sensie było zasłużone zwycięstwo. Fantastyczna egzekucja ofensywy na 65% akcji za dwa i w tym względzie Legia lepsza aż o 10 punktów. No ale wiemy, że koszykówka to jest najbardziej zespołowy sport z drużynowych i to zawsze gdzieś się odbije. Na korzyść.
Każdy mecz ćwierćfinału to inna historia, inna gra.
Tak.
Dzisiaj jest tak podkoszowo, bym powiedział, bo Vucic ewidentnie gra Legii była nastawiona na grę pod kosz na Vucicia.
Tak.
Jak sądzisz, czy to dalej, to się sprawdziło dzisiaj, więc dalej będzie się ciągnąć to z tej serii, czy jednak nie? Czy jednak będzie inaczej?
Anwil też próbował grać wewnętrznie, ale tutaj no myślę, że kiepska skuteczność rzutów wolnych, no bo skoro gramy to power play, tak, kontaktowo, no to te rzuty wolne trzeba lepiej egzekwować niż na 60 paru procentach, no bo niby tutaj 8 punktów więcej, ale też ile zmarnowanych tych rzutów wolnych. No i kluczowy moment, ale to też wynikało z tego jakby, że nie było tutaj tego tempomatu, nie było tego Kamila, tak, no bo prowadzenie dwucyfrowe łatwo stracone, mało tego, od tego wyniku 59-48, przełom trzeciej, czwartej kwarty, heroiczna akcja tam i Taylora, i Michała Michalaka. Natomiast to ich eksploatowało, to nie wynikało z jakichś pomysłów, z zasłon, zespołowości, tylko no, z indywidualnych możliwości graczy i Legia miała taki serial 17-4 w kluczowych minutach, dosyć łatwo odrobiła dwucyfrową stratę.
Czy to faktycznie problem będzie, że Anwil stracił przewagę własnego parkietu? No bo w sezonie w Warszawie wygrał.
No tak, tak. Tutaj wiemy, że ten właśnie nie ma atutu własnego parkietu, czy to polskie boiska, czy boiska NBA, także no, tutaj o tyle jest trudniej, że seria jest krótsza, tak?
No tak.
O tym mówiliśmy, że tutaj wystarczy 3 zwycięstwa, a nie 4, to co jest dużą różnicą.
No tak. No tak. Dużą różnicą. Zobaczymy, co będzie w czwartek. Na pewno będzie ciekawy, mimo braku Kamila Łączyńskiego na pewno Anwil nie odda hali mistrzów łatwo. A jeszcze taka...
I ten heroizm razem może być atutem Anwilu, tak?
Tak.
No bo oni jakby tego byli skazani na ten heroizm w sytuacji już meczowej, tak? No Kamil nabawił się kontuzji, co on tam grał? Minutę 54 sekundy, prawda? I odnowił mu się ten sam uraz mięśnia dwugłowego.
A to jeszcze coś ciekawego powiedział na konferencji Jakub Wojczyński, że to był trzeci mecz wygrany hali mistrzów tego trenera, bo wygrał jeszcze, prócz dzisiaj i w sezonie, wygrał jeszcze w reprezentacji.
No tak, jak najbardziej, to zresztą tutaj byliśmy tego świadkami. No Legia ma niesamowite seriale tutaj we Włocławku, chyba 6 kolejnych zwycięstw, chociaż to ma mniejsze znaczenie, no bo to inne drużyny wygrywały. Natomiast ten serial wyjazdów, no Legia od początku tego sezonu nie jest zespołem własnej hali, za to na obcych parkietach. Można powiedzieć, że wyzwania im służą, a dzisiaj z kolei mieli trochę łatwiej, no bo Anwil nie był tym zespołem, jakim jest z Kamilem, tak? Który ma 7 asyst też, tak? Średnio na mecz.
Oby ta rola się odwróciła w czwartek, to będzie oznaczało, że będą jeszcze dwa spotkania, bo ja chcę, żeby było dużo spotkań, więc dokładnie, więc trzymamy za Anwil czwartek, żeby było ciekawie.
Tak, jak najlepiej 5, nie? Tak jest.
Dzięki.
Fajnie?